Cześć, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością i zaraz zobaczycie, co trafiło właśnie do oferty. No, a tym razem e, motocykl, z którego naprawdę muszę przyznać, że jestem dumny, że udało nam się dorwać. Słuchajcie, Fazer F Z jeden, czyli litr, z tym samym silnikiem, z tym samym blokiem co, co Yamaha R jeden, ale motocykl w nakedzie. E, zaraz do niego przejdę, może najpierw parę słów wstępu e, o nas, dla tych, którzy jeszcze, jeszcze nas nie znają i dopiero zaczynają poszukiwania motocykla. Słuchajcie, MotoRW to jest firma zajmująca się sprzedażą motocykli, e, sprzedażą części, a także serwisem motocyklowym, e, do którego przy okazji wszystkich Was gorąco zapraszam. Sporo szczegółów znajdziecie na moto r w kropka p l. Tak samo możecie zerknąć sobie na nasze social media, na Facebooka, na Instagrama. Tam znajdziecie całą masę zdjęć, mnóstwo opinii o nas, więc warto sobie tam zajrzeć. No ale czym się wyróżniamy, to tym, że każdy motocykl zanim trafi, zanim trafi w internet, to najpierw trafia do nas na serwis i my zrobimy każdego motocykla takie przygotowanie do sezonu. Jeżeli cokolwiek trzeba poprawić, to po prostu robimy to my już z góry. No a jeżeli nie, no to po prostu robimy taki przygotowujący serwis przed sezonem. No i słuchajcie, ten konkretny egzemplarz, jakby może, może tak totalnie od początku. To jest rocznik dwa tysiące ósmy, F Z jeden, słuchajcie, cały fabryczny, to jest sto procent oryginalny motocykl i on jest sto procent bezwypadkowy. To, że on jest bezwypadkowy, napiszemy na fakturze, więc mamy tu co do tego stuprocentową pewność, więc tutaj nie ma mowy o jakichś śladach kolizyjności. Wiadomo, pomijam jakieś stricte rysy eksploatacyjne, no bo to jednak ósmy rok, więc czternastoletnia maszyna, ale naprawdę jak na swój wiek wygląda perfekcyjnie. Ona jest cała w oryginale, czyli te wszystkie kolorowe elementy są fabryczne nowości, nie lakierowane, a nawet nie ma, tak naprawdę jak ten motocykl obejdziemy dookoła, no to nie ma jakiegoś miejsca, które by nas raziło, które by nam coś tam nie pasowało. Może jakaś tam małe otarcie na czubku wydechu, no ale to naprawdę jakieś, jakiś już detal, bo naprawdę wszędzie wokół to jest motocykl po prostu fajny. E, więc, więc jesteśmy pewni, że jest bezwypadkowy, na pewno jest prosty. Przejrzeliśmy się, puszczamy kierę przez sto na godzinę, nie ma tutaj mowy o jakimś, o jakimśkolwiek, e, o jakimś defekcie. E, ten lakier nawet na baku nie ma żadnej wgniotki. Tutaj tył, to wszystko naprawdę prezentuje się świetnie. Nie ma się do czego doczepić, naprawdę bym to uklasyfikował jako pewnie jeden z droższych, ale na pewno ładniejszych egzemplarzy, jakie możemy w Polsce dostać. No ten konkretny egzemplarz pochodzi z Niemiec, my go przywieźliśmy z Niemiec, tak jak wszystkie nasze motocykle, ale jakby my go przywieźliśmy do Polski i my go sprzedajemy, czyli nie jest jakiś tam zakup od Niemca na umowę, tylko normalnie od naszej polskiej firmy. No i my też robimy do tego kompletną dokumentację do rejestracji, więc wyjdziecie po zakupie prosto do Wydziału Komunikacji. Badanie techniczne jest po naszej stronie, Wam zostaje tylko wizyta w wydziale, rejestracja, ubezpieczenie i koniec. Co tutaj zrobiliśmy? Tutaj zrobiliśmy taki podstawowy serwis olejowo-filtrowy, czyli, czyli silnik jest zalany olejem Motul dziesięć W czterdzieści o oznaczeniu siedem tysięcy sto, czyli ten trochę lepszy. Myślę, że dla tego silnika to jest idealny wybór.
Nowa jest też jakby tutaj kapka, co tam zrobiliśmy jeszcze, co może się rzucić w oczy komuś, to ten, to, to tematy fazerków i rydynek zna. Tutaj mamy dekielek od F Z osiem akurat. Dlaczego? Otóż dlatego, że tu jak, jak ten motocykl do nas przyjechał, no to miał tu delikatny wyciek spod tego koreczka. Coś tu się delikatnie sączyło. Odkręciliśmy ten koreczek, okazało się, że ten korek jest fabrycznie plastikowy i on po prostu już ten gwint na sobie ma na tyle, na tyle słaby, że po prostu nie trzymał. Nie chcieliśmy tutaj zrobić jakiejś rzeźby i go wkleić na stałe, więc kupiliśmy, no chcieliśmy kupić korek, z racji, że sam korek jest ciężko dostępny, to kupiliśmy po prostu sam ten dekielek e, cały razem z koreczkiem od F Z osiem, który ma silnik czarny. Aczkolwiek e, sprawdziliśmy tutaj ładowanie, wszystko jest, więc nie ma co tu się tego alternatora jakoś czepiać. Tu wszystko jest fabryczne pod spodem, e, ale no po prostu jest taki, e, to, to jedyna rzecz, która może rzeczywiście nie jest oryginalna w tym motocyklu, ale i tak się komponuje fajnie w całości. Sam dekiel do F Z jeden był praktycznie niedostępny, więc, więc, więc się po, posiłkowaliśmy czymś takim. No ale to jest taki, myślę, że def, taki, taki mały detal całego motocykla, bo naprawdę, naprawdę to jest po prostu świetny motocykl, który naprawdę nawet komuś, kto ma bardzo, bardzo wysokie oczekiwania co do jakości zachowania motocykla, to na pewno je spełni. Oczywiście wrzucę Wam tutaj zaraz przebitkę na numer V I N, możecie sobie to tam posprawdzać, tego jesteśmy sto procent pewni, więc nie ma, nie ma to tamto. Zaraz go sobie oczywiście zapalimy, żebyście go chociaż chwilę posłuchali. Ale zapraszam Was serdecznie wszystkich do nas do Żarnowa, żeby ten motocykl po prostu na żywo zobaczyć, obejrzeć. E, tego, tego nic nie zastąpi. Siedziba mieści się w Żarnowie na ulicy Jaśminowej dwadzieścia, więc Was zapraszam. Aczkolwiek gdyby ktoś nie chciał, u nas naprawdę bardzo dużo sprzedaży teraz się odbywa na telefon. To też jest taka opcja, wystarczy, że do nas zadzwonicie, bo wiecie skąd jesteście. My Wam taki transport wycenimy telefonicznie. Z góry zapłacicie sam koszt transportu, a dopiero po naszym przyjeździe, jeżeli Wam się ten motocykl spodoba, to dopiero po naszym przyjeździe za ten motocykl zapłacicie. No to jest naprawdę na tyle fajna sztuka, że nie, nie, nie biorę pod uwagę w ogóle takiej opcji, że miałoby być inaczej. Ten motocykl się po prostu musi podobać, bo wygląda rewelacyjnie. No to co? Pyk.
Jeszcze coś, o czym nie wspomniałem, to to, że tutaj sobie poprzedni właściciel zamontował olejarkę do łańcucha. No był taki pomysł, że może to odetniemy, ale całkiem zgrabnie to wszystko jest tu zrobione. Tu wystarczy dolać oleju do smarowania i to powinno działać, choć nie sprawdzaliśmy, ale wygląda na to, że wszystko tu powinno być w porządku. No co, co tu dużo mówić. Naprawdę super egzemplarz, jeszcze raz o tym powiem. Gdybyście mieli jakieś pytania, to po prostu do nas dzwońcie i pytajcie. Zapraszam Was do kontaktu tego telefonicznego. No i co, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Polecam Wam ten egzemplarz z całego serduszka.